Cześć widzowie! W świecie God of War istnieje panteon bogów greckich, nordyckich, shinto, egipskich, perskich, celtyckich i Majów, przy czym Kratos trafi najpewniej do Egiptu, a potem Japonii. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, jakich bogów Kratos pozna w Japonii. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Pierwszym bogiem, którego Kratos na pewno spotka w kraju kwitnącej wiśni, jest Susanoo no Mikoto, który jest potężnym bogiem mórz i oceanów, jednak jest on dobry, bo kiedy pewna starsza pani chciała złożyć w ofierze potężnemu wężowi Orochiemu swoją córkę, Susanoo stanął w jej obronie, przez co Kratos spotka tam też Orochiego, z czego Susanoo byłby trochę słabszym Posejdonem walczącym mieczem Amenomurako no Tsurugi, przy czym Susanoo jest niezwykle szybki, silny, zwinny, wytrzymały i honorowy, mając taką sytuację z Orochim jak Thor z Jormungandem. Następną, którą Kratos na pewno pozna, jest Amaterasu, czyli bogini słońca i siostra Susanoo, przy czym była ona władczynią wyższych niebios i była najświętszą boginią, a także jest ona bezpośrednią córką najwyższych bogów i rodziców bóstw Izanagi i Izanami. Z kolei następny jest bóg księżyca Tsukiyomi no Mikoto, mając władzę nad księżycem podobnie jak Amaterasu nad niebem, i jest on jednym z garstki złych bogów w Japonii, bo pozbawił życia jedną z bogiń z powodu obrzydzenia, co nie znaczy, że jest nierozważny, i jako jeden z niewielu był tak zły jak Odyn czy Baldur. Jeżeli chodzi o potwory, Kratos spotkałby dziewięcioogonowego ogromnego lisa, jak i również ojców wszystkich bogów, czyli Izanagi i Izanami, z których Izanagi był bogiem stworzenia i jest najważniejszym i najpotężniejszym japońskim bogiem, korzystając z niebiańskiej włóczni Ame no Nuboko, przy czym to on stworzył świat, a Izanami była boginią umarłych, bo została zniszczona przy narodzinach boga ognia Kagutsuchi, w czego wyniku Izanagi pociął boga ognia swoim mieczem Ame no Ohabari, ale jej ciało zostało całkowicie zniszczone, więc nie trudno się dziwić, że ją zostawił, bo po prostu gniła. Ale to dziwnie, że będąc bogiem stworzenia jej nie naprawił albo nie stworzył jej nowego ciała. Co ciekawe, następny jest bóg piorunów Rain, który jest w jakimś stopniu demonem i on też jest bardziej zły aniżeli dobry, co jest powodem, dla którego Kratos wybrałby jedną ze stron i walczył ze złymi bogami, a kolejni są Shinigami, którzy pełnili rolę japońskich odpowiedników północnych walkirii, z racji, że są oni mniejszymi bogami i po części nawet duchami, w czego wyniku byliby oni bardziej neutralni i nie łapaliby się ani do grupy bogów, ani potworów, a raczej byliby osobną grupą i nie chcieliby zaatakować Kratosa, bo oni tylko prowadzili tych, co zginęli. Kratos mógłby spotkać boga chaosu czy też ziemi Kunino Tokatachi, który został stworzony przez zewnętrznego boga całego wszechświata Ameno Minakanushi, który nie miał ciała, zamiast którego miał być światłem dwa miliardy razy jaśniejszym od słońca, jednak jego Kratos by nie spotkał, bo był po prostu wszechmocny w przeciwieństwie do Izanagi, który był czymś w rodzaju Zeusa i Odyna, z czego Ameno Minakanushi raczej nawet nie istnieje w świecie God of War, bo rywalizował z Jahwe i Aszerą, a także zaprzyjaźnił się z Jezusem, mogąc zniszczyć nie tylko wszechświaty, ale i abstrakcyjne byty.
Bogiem najbliższym boga wojny jest Bishamonten, będący bogiem wojownikiem, który chroni ludzi i świątynię, tyle że jest on dobrym bogiem, a drugim bogiem wojny, tym bardziej typowym, jest Hachiman, który prowadzi samurajów i decyduje, czy bitwa zakończy się zwycięstwem czy porażką, zaś z samych potworów oprócz węża Orochiego i lisa można spotkać także Jorogumo, czyli ogromnego pająka, Gashadokuro, gigantycznego szkieleta czy inne demony. Podsumowując, Kratos miałby w Japonii pełne ręce roboty, bo potworów i demonów jest tam chyba najwięcej, z racji, że bogowie mnożą się tam na potęgę, gdzie w pewnym momencie było ponad siedemdziesięciu bogów i równie wiele potworów, ale wszystkich by nie spotkał. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i jakie według was zdanie może mieć na temat japońskich bogów Kratos. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!